Większość procedur w małych firmach to śmieć. I mówię to wprost, bo tak właśnie wygląda rzeczywistość. Nie dlatego, że przedsiębiorcy nie wiedzą, co robią, ale dlatego, że nie wiedzą, jak to opisać tak, żeby ktoś inny mógł to powtórzyć. Nazywam się Filip Talarkiewicz. Przez 8 lat pracowałem w korporacjach i nie było mnie stać na mieszkanie, samochód ani wakacje. Frustracja rosła, aż w końcu zrozumiałem. Na etacie w korporacji zawsze wymieniasz swój czas na pieniądze. Dziś prowadzę własną firmę, która daje mi niezależność. Pokazuję właścicielom małych firm, jak pracować mniej, zarabiać więcej i wreszcie mieć kontrolę nad własnym życiem. Przez lata widziałem u siebie piękne dokumenty nazwane procedurami, tylko że nikt ich nie używał. Leżały w folderach, zbierały kurz i nie zmieniały absolutnie nic w codziennym funkcjonowaniu firmy. I powód był zawsze ten sam. Były zbyt skomplikowane, zbyt długie i zbyt oderwane od rzeczywistości. Prawdziwa procedura nie jest jak instrukcja obsługi pralki automatycznej na 50 stron. Prawdziwa procedura jest jak mapa. Bierzesz ją do ręki i od razu wiesz, jak przejść z punktu A do punktu B najkrótszą możliwą drogą. I są trzy zasady, które decydują o tym, czy Twoja procedura stanie się żywym narzędziem w firmie, czy wyląduje w szufladzie obok innych dobrych intencji. Zasada numer 1. Jedna strona, maksimum kroków. Jeśli nie mieści się na jednej stronie, to znaczy, że opisujesz zbyt skomplikowany proces albo rozpisujesz szczegóły, których nie trzeba. Ludzki mózg ma ograniczenia. Gdy sekwencja przekracza 7 do 9 kroków, ludzie przestają ją śledzić i zaczynają improwizować. A improwizacja to przeciwieństwo systemu. Ja sam popełniłem ten błąd. Pierwszy dokument w mojej firmie miał 3 strony i 15 kroków. Efekt? Nikt go nie używał. Wszyscy mówili, za trudne, za długie. Musiałem wybrać, uprościć proces czy uprościć opis. I oczywiście wybrałem opis. Skompresowałem 15 kroków do 6 najważniejszych. I nagle coś się zmieniło. Ludzie zaczęli z tego korzystać, a jakość wzrosła zamiast spaść. Sekret polega na tym, że procedura ma pokazywać decyzje, a nie czynności. Zamiast pisać otwórz skrzynkę, kliknij nową wiadomość, wpisz adres e-mail, piszesz wyślij e-mail z szablonem X do klienta Y. Detale techniczne każdy zna. Ludzie potrzebują mapy decyzji, nie instrukcji obsługi komputera. To jest różnica między procedurą a instrukcją. Instrukcja mówi, jak klikać, a procedura mówi, co osiągnąć. Druga zasada. Rysunek plus tekst. Ludzie uczą się różnie. Jedni czytają, inni patrzą, jeszcze inni muszą to zrobić. Najlepsze procedury łączą słowa z obrazem. Nie mówię o profesjonalnej grafice czy filmach na poziomie Hollywood. Czasami wystarczy prosty zrzut ekranu z zaznaczonym przyciskiem albo schemat, nawet narysowany w Excelu. Podam Ci teraz przykład. Procedura obsługi reklamacji. Tekst ma 6 punktów, ale kluczowy jest schemat decyzyjny. Reklamacja uzasadniona czy nie. Wartość poniżej czy powyżej 1000 zł. Klient nowy czy stały. 3 pytania, jeden rysunek i każdy wie, jak postąpić bez dzwonienia do mnie. Ten prosty obrazek zastąpił dziesiątki rozmów miesięcznie. Zasada numer 3. Test z osobą, która nie zna procesu. To moment prawdy każdej procedury. Nie wystarczy, że ty rozumiesz. Musi wiedzieć i rozumieć to osoba, której to zlecasz. Pytanie brzmi, czy ktoś z zewnątrz może użyć tego opisu i osiągnąć ten sam efekt co ty? Bez pytań, bez domysłów, bez dzwonienia do ciebie. Weź kogoś, kto nigdy nie robił tego zadania i daj mu swoją procedurę. Obserwuj, gdzie się zatrzymuje, o co pyta i gdzie się pomylił. Każde pytanie to sygnał, że procedura jest dziurawa. Każdy błąd to wskazówka, co trzeba dopisać albo uprościć. Ten test jest brutalnie szczery. Pokazuje różnicę między tym, co myślisz, że napisałeś, a tym, co faktycznie napisałeś. Pamiętam, jak testowałem pierwszą procedurę sprzedażową. Dałem ją osobie z marketingu, która nigdy nie rozmawiała z klientem. Po 10 minutach miała więcej pytań niż odpowiedzi. Okazało się, że mój jasny opis był pełen skrótów i założeń oczywistych dla mnie, ale nie dla innych. Musiałem przepisać całość od nowa. Drugi test wypadł nieporównywalnie lepiej. Żeby procedury działały, potrzebujesz szablonu. Ten, którego używam, ma 6 części. Cel, po co to robimy, jaki problem rozwiązujemy, właściciel, kto odpowiada za ten proces, kryteria, co to znaczy, że zadanie jest dobrze wykonane, kroki, maksimum 7 działań, zasoby, linki, szablony czy narzędzia. I na końcu wersja i data, żeby wiadomo było, czy pracujesz na aktualnym dokumencie. Ten szablon działa w każdej branży, od obsługi klienta przez rekrutację po księgowość. Wystarczająco szczegółowy, żeby prowadzić i wystarczająco prosty, żeby go używać. A teraz najważniejsze. Procedury muszą być żywe. Firma się zmienia, więc dokumenty też. W mojej firmie mamy centralny folder z procedurami. Każda ma jasną nazwę i numer wersji. Na przykład ofertowanie klienta wersja 2.1 październik 2025. Ktoś robi poprawkę, stara wersja idzie do archiwum, a nowa dostaje kolejny numer wersji. Dzięki temu wszyscy wiedzą, gdzie jest aktualna wersja i nikt nie błądzi. Co kwartał robimy przegląd procedur. Zespół zgłasza, które działają, które są dziurawe, co trzeba zmienić. To nie jest biurokracja dla samej biurokracji.
To żywy system, który ciągle ewoluuje. Procedury nie są świętymi tablicami wyrytymi w kamieniu. Są narzędziami, które mają ułatwiać pracę, a nie ją komplikować. Największy błąd, który widzę, to próba opisania wszystkich możliwych scenariuszy. To prowadzi do dziesięciostronicowych potworów, których nikt nie czyta. Zamiast tego skup się na 80% najczęstszych przypadków. Rzadkie wyjątki można przekazać osobie odpowiedzialnej. Błąd numer 2. Pisanie w języku prawniczym. W przypadku zaistnienia okoliczności wymagającej interwencji, zamiast gdy klient się skarży, procedury mają być w języku ludzi, którzy ich używają. Błąd numer 3. Brak aktualizacji. Dokument sprzed roku może być już kompletnie martwy, a martwe procedury są gorsze niż brak procedur, bo dają złudne poczucie porządku. I teraz, jak to wdrożyć krok po kroku? Prosty plan na 30 dni. Tydzień pierwszy. Wybierz jeden proces, który powtarza się najczęściej i zabiera najwięcej Twojego czasu. Napisz procedurę według mojego szablonu. Jedna strona, maksymalnie 7 kroków i prosty rysunek czy schemat. Tydzień drugi. Przetestuj ją z kimś, kto nie zna procesu. Zapisz pytania i popraw ją. Tydzień trzeci. Wprowadź w zespole. Poproś o opinię po tygodniu. Tydzień czwarty. Finalna korekta i przejście do następnej procedury. Nie rób wszystkiego naraz. Lepsza jest jedna procedura, której wszyscy używają, niż 10, których nikt nie otwiera. Jakość przed ilością. Użyteczność przed perfekcją. Prostota przede wszystkim. I pamiętaj, celem procedur nie jest kontrola ludzi. Celem jest uwolnienie ciebie. Kiedy zespół ma jasne zasady, przestaje dzwonić do ciebie z każdym drobiazgiem. Kiedy proces jest opisany, można go zmierzyć i ulepszyć. Kiedy firma ma system, może działać bez właściciela przy każdej decyzji. To jest droga od chaosu do prawdziwego przedsiębiorstwa. Od improwizacji do systematyczności. Od pracy w biznesie do pracy nad biznesem. Napisz mi w komentarzu, czy stosujesz procedury w swojej firmie i jak często je aktualizujesz. Ale najważniejsza lekcja jest taka, że nawet najlepsza procedura to nie ta, która wygląda idealnie w dokumencie. Najlepsza procedura to ta, której faktycznie używa Twój zespół. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka i subskrybuj mój kanał, jeśli chcesz więcej takich filmów.